Dzień dobry, dzień dobry, kochane. Witam Was ciepło, witam Was serdecznie. Dzisiaj już byłam o poranku, ale jestem drugi raz. Mam nadzieję, że mnie będzie dobrze słychać, bo siedzę na balkonie, a jest dosyć duży wiatr. I muszę trzymać stojak. <laughs> Wiatr jest duży, kochane, więc dajcie mi proszę znać, jak się już ktoś pojawi, że mnie dobrze widać i słychać. Przede wszystkim, że mnie dobrze słychać. A ja Wam będę mówić, dlaczego jestem ponownie. Dzisiaj byłam już rano, ale postanowiłam przyjść, bo pod jednym z filmików, bodajże wczorajszym, już teraz nie pamiętam, jedna duszyczka napisała komentarz z prośbą o rozjaśnienie konkretnego tematu i stwierdziłam, że no bardzo fajnie właśnie, że zapytała o to, bo to jest też bardzo ważny temat, ale że odpisując nie jestem w stanie tego w taki sposób dokładny, w moim bynajmniej poczuciu, wiecie, powiedzieć, wyjaśnić, jak właśnie nagrywając filmik, a że komentarz był publiczny, więc stwierdziłam właśnie, że przyjdę, przeczytam Wam ten komentarz, żeby było wiadomo, o co chodzi. Żeby było wiadomo, o co chodzi. No i powiem Wam właśnie, odpowiem na to pytanie w temacie przestrzeni zawodowej. Także kochane, na początku przeczytam ten komentarz tej jednej duszyczki, żeby było wiadomo, do czego ja się odnoszę. Jak sobie radzić z czuciem się gorszym, kiedy ktoś, kto jest mi bliski i działa w tej samej branży, ma większy sukces? Ja od razu czuję się gorsza, nieważna i niewidzialna i to, co mam do zaoferowania, jest pozbawione wartości. Nie chcę się czuć lepsza, ale też nie chcę się czuć gorsza. Nie umiem z tego wyjść, jakby dostępne były dla mnie tylko te dwa bieguny. Dlatego nie rozwijam się w swojej branży, bo nie mam siły walczyć z konkurencją. Próbuję sobie wmówić, że dla każdego jest miejsce, ale jednak czuję, że sukces innych jest całkowicie mnie przyćmiewa i jestem niewidzialna, nieważna i niechciana z tym, co mam do zaoferowania. Czekajcie sobie, o właśnie. No właśnie, i zatytułowałam ten filmik Wojownik w przestrzeni zawodowej, <laughs> bo nie miałam innego pomysłu, ale tak naprawdę jest to odpowiedź na to pytanie i być może jeszcze więcej osób z tego skorzysta.
Zacznę, wiecie co? Zacznę od takiej przypowieści, którą sama usłyszałam kiedyś. Jest taka kobieta w sieci, nazywa się Eliza Szulimska. Ja od niedawna ją obserwuję, teraz troszeczkę mniej, ale był taki moment, że ją zaczęłam obserwować, bo bardzo, bardzo fajnie mówiła. I to jest kobieta, która uczy śpiewać. Uczy śpiewać innych ludzi, zaraża pasją do śpiewania, no ale uczy również, wiecie, jakby profesjonalne, no tak zwane gwiazdy śpiewu, tak? Śpiewać. Ale jest również coachem, więc używa takich technik, no właśnie takich technik z przestrzeni rozwoju osobistego, być może nawet też rozwoju duchowego, relaksacji, medytacji, do tego, żeby właśnie kształtować te osoby, tak, żeby wspierać i pomagać tym osobom również w taki sposób. I ona kiedyś powiedziała bardzo takie fajne zdanie, które mi się bardzo spodobało i lepiej bym tego nie ujęła, więc chcę ją jakby zacytować na którymś lajfiku, bo to też jest często, to też jest taki problem, z którym ja się spotykam. I powiedziała, że największym takim problemem, z którym ona się spotyka, to jest to, że wiele osób, prawie każda osoba, która do niej przychodzi, po to, żeby ona ją nauczyła śpiewać, bo się zajmuje tym zawodowo i robi to bardzo dobrze i ludzie do niej przychodzą, żeby się uczyć śpiewać, że każda osoba oczekuje od siebie, nawet nie tyle od niej, co po prostu od siebie samej, że w tym swoim tak zwanym śpiewaniu będzie gwiazdą światowego formatu. I mówi, jej największym wyzwaniem jest nie to, żeby te osoby doprowadzić do, no właśnie, wiecie, do takiej przestrzeni, żeby ta osoba się stała tą gwiazdą światowego formatu, tylko to, żeby nie zrazić ją do śpiewania, a jednocześnie przekazać w taki sposób pełen miłości i szacunku informację, że nie każdy się nadaje na gwiazdę światowego formatu. I że to cały czas jest mniej więcej, nie cytat słowo w słowo, tak, ale sens tego, co ona powiedziała, i że nie wystarczy bardzo dobrze śpiewać, żeby być gwiazdą światowego formatu. To jest tylko jeden z elementów pewnych jakości i umiejętności, których my potrzebujemy do tego, żeby tą tak zwaną gwiazdą światowego formatu się stać.
I że cały myk polega na tym, że większość ludzi tą gwiazdą nigdy nie zostanie, bo nigdy nie będzie miała takich jakości. Ona mówiła tam w kontekście właśnie jakości takich muzycznych, tak, że trzeba mieć pewne predyspozycje, wiecie, takie predyspozycje umiejętności nawiązywania kontaktu, bycia na scenie, jakby przejawianie się na tej scenie i wiele, wiele takich różnych aspektów, bo po prostu tych jakości nie ma i pewne jakości nawet nie są do wypracowania. I myślę, że to już jest w dużej mierze odpowiedź właśnie dla tej duszyczki, która zadała to pytanie, a jak to się ma właśnie w kontekście naszego wojownika, bo tutaj dla nas to jest bardzo ważne. Ano ma się tak, że im my mamy wewnętrznie więcej takich braków i im mamy słabszy kontakt ze sobą, tym mamy większe wyobrażenie na temat tego, kim my mamy się stać w swojej tak zwanej branży, tak? Jaki my mamy osiągnąć ten tak zwany sukces w swojej przestrzeni zawodowej, w której my się poruszamy, którą my się zajmujemy. I im większe jest to wyobrażenie, im my tam więcej włożymy energii poprzez swoje fantazje, oczekiwania, jakieś, wiecie, nadzieje, niespełnione braki również z dzieciństwa, tym my się bardziej tego trzymamy, no bo my tam włożyliśmy cały ogrom energii. I tym samym przez brak kontaktu ze sobą, my nie jesteśmy nawet w stanie zobaczyć, że być może to nie jest dla nas. Że być może sukces, jaki sobie wyobraziliśmy w głowie, kompletnie nie jest dla nas. Ale to nie oznacza, że spełnienie w tej przestrzeni zawodowej nie jest dla nas. To tylko oznacza, że być może sukces na miarę naszych własnych wyobrażeń nie jest dla nas. Ale my nie jesteśmy w stanie poczuć to, co jest naprawdę dla nas, kiedy żyjemy tylko w głowie i kiedy nie mamy kontaktu ze sobą. Nie jesteśmy w stanie tego poczuć. Więc nadal odpowiadając na to pytanie, kochane, rozwiązaniem tutaj w tym momencie i dla osób, które też na przykład w taki sposób odczuwają, nie jest budowanie siły przebicia, żeby osiągnąć spektakularny sukces na miarę swoich wyobrażeń. Tylko kontakt ze sobą Bo ten kontakt prędzej czy później doprowadzi mnie do takich jakości i do takiego potencjału, który ja wykorzystam jakby dla siebie, który będzie możliwy dla mnie, a jednocześnie ja się będę czuła w tym spełniona. Bo w innym wypadku ja mam tylko fantazję, mam tylko wyobrażenie, a jednocześnie wszystko to, czego doświadczam tu i teraz w tej swojej przestrzeni zawodowej i co by mogło się stworzyć, będzie ciągle dla mnie za mało, będzie ciągle dla mnie nie takie jak trzeba. I ja Wam teraz podam przykład z mojego życia, tak jakby z mojej własnej przestrzeni, tak? Ja pracuję jako terapeuta. Prowadzę sesje indywidualne, ojej, ale mi wieje, i warsztaty grupowe. Na warsztaty przychodzi 20 do 30 osób. Na warsztaty, które wykonuję, no chyba że są to warsztaty u mnie w domu, więc wtedy maksymalnie jest 10 osób, ale mniej więcej na tą chwilę taki jest mój potencjał, tak, że przyciągam taką ilość ludzi. No na online jest to dużo, dużo więcej, no bo dużo, dużo bardziej jakby wtedy te warsztaty są dostępne, bo ludzie nawet będąc za granicą mogą z tego skorzystać. Na sesje indywidualne też jest jakaś cykliczność. Ale czemu o tym mówię? Bo znam ludzi, którzy poruszają się i pracują w tej samej przestrzeni co ja, do których na warsztaty takie stacjonarne przychodzi 50 osób, przychodzi 100 osób. Być może jakbym się dobrze zastanowiła, to bym znalazła, akurat nie w Polsce, ale znam takie osoby, do których przychodzą setki osób. I teraz, czy to, że ja to wiem i mam tego świadomość, ma sprawić, że ja nie będę, że ja się na przykład będę czuła gorsza? Może tak to sprawić, ale wiecie kiedy? Wtedy, kiedy to, co ja robię, jest przede wszystkim jakimś wyobrażeniem w głowie. Kiedy nie jest to, co ja robię, to, czego ja doświadczam w mojej pracy, to, co ja przeżywam, nie jest w kontakcie z moim sercem, tylko jest tylko jakimś wyobrażeniem w mojej głowie. Wtedy to, co ja robię i to, jak ja robię i jaki jest tego skutek, nie będzie mi wystarczał, będzie mi za mało, bo ja zawsze mogę powiedzieć, no tak, ale ja znam ludzi, do których przychodzi setki osób na warsztaty i ja teraz nie wykorzystuję 100% swojego potencjału. A skąd ja to wiem, kochane?
Skąd ja wiem, czy być może w tym momencie to już jest wszystko, co ja jestem w stanie osiągnąć w całym moim życiu? No tak naprawdę to tego nie wiem. A czemu daje mi to takie spełnienie? Bo mimo, że ja jestem w stanie przytoczyć kilka osób, które w tej tak zwanej mojej branży osiągają większy sukces, mimo że tym samym też jestem w stanie wymyśleć, no jakby wskazać wiele osób, które w tej mojej branży osiągają tak zwany mniejszy sukces, czyli na przykład działają na mniejszą skalę, tak? To ja potrafię poczuć spełnienie, dlatego że każdy ruch, który ja wykonuję w tej przestrzeni, jest w kontakcie ze mną i ze swoim sercem. I to mi daje ogrom nasycenia, to mi daje ogrom spełnienia. I ja nie wiem, czy kiedykolwiek będzie lepiej. Ja nie wiem, czy to, co ja robię, kiedykolwiek będzie miało taką tak zwaną, jak duszyczka to powiedziała, siłę przebicia, że będzie to, nie wiem, na skalę, nie wiem, światową, tak? W październiku wyjdzie moja książka, pierwsza, i ja nie wiem, czy ona będzie bestsellerem, albo wiecie, sprzeda się tam w jakichś tam tysiącach, milionach egzemplarzach. Ja tego nie mam zielonego pojęcia. Ale mi wystarczy to, że zanim zaczęłam ją pisać i jak ją pisałam, to cały ten proces odbywał się w kontakcie z moim sercem. Mi wystarczy to, że każdy pomysł, który ja mam na warsztat, nie płynie z mojej głowy. Dlatego każdy pomysł, który mi się pojawia, ja się nawet nie zastanawiam, czy przyjdą na niego ludzie. Bo wiem, że jak płynie to stąd i jak moje serce mi to powiedziało, jak góra mi to powiedziała, jak, nie wiem, wyższe ja mi to powiedziało, jakkolwiek to nie nazwiemy, to ja wiem, że ja mam to zrobić. I ja się nad niczym więcej nie zastanawiam. Mnie nic innego nie interesuje, tylko to, żeby to zrobić i żeby zrobić to najlepiej, jak potrafię. Właśnie w połączeniu, we współpracy z moim sercem. Ale to jest tylko wtedy możliwe, kochane, czyli spełnienie w naszej pracy zawodowej, niezależnie od tego, jak wielki ten sukces jest, jest nie wtedy, kiedy my osiągamy go na miarę naszych wyobrażeń, tylko wtedy, kiedy to płynie w kontakcie z sercem. I my tu mamy szukać rozwiązania, nie podnoszenia sobie poprzeczki, Nie budowania sobie jakiegoś wyobrażenia, które być może nigdy się nie spełni. Bo być może ja osobiście nigdy, teraz na przykład się odnoszę do siebie czy do różnych ludzi, tak? Nigdy nie będę miała takich zasobów, takich jakości, żeby, nie wiem, na moje warsztaty przychodziło 500 osób. Ja tego nie wiem, ale być może tak jest. Ale to nie oznacza, że ja stając do tej swojej pracy, wychodząc, wiecie, na warsztat, czy stając przed tą kamerką, kiedy robię warsztaty online, nie mogę odczuwać nasycenia, nie mogę odczuwać spełnienia. Ja go czuję na 100%. Ja to czuję na 100% i ja wiem, że ilość ludzi, nawet jeżeli ona by się, być może się podwoi za 2 lata, za 3, za 5 i będzie 500 ludzi, ona nic tu nie zmieni. To nic tu nie zmieni tak naprawdę. Bo to nie może zmienić nic. Bo to płynie stąd, a nie z ilości pieniędzy, nie z jakiegoś ilości docenienia. To płynie stąd, czyli z własnego serca. I to jest rozwiązanie, kochane. Jak my chcemy i wtedy tak naprawdę też jest takie poczucie, że co ja nie robię, to mam poczucie, że wykorzystuję potencjał na 100%. Ja mam teraz takie poczucie, kochane. I rok temu, 5 lat temu, kiedy zaczynałam, 10 lat temu w tym, co robię, ja też miałam takie poczucie. I ja wiem, że nawet jeżeli moja praca zawodowa się rozwinie i nie wiem, właśnie będę przyciągać już może za 10 lat, za 15, 500 ludzi czy 100 ludzi, będzie to, wiecie, ileś razy więcej niż teraz, bo tak też może być, ja tego nie przekreślam, to wiem, że będzie mi towarzyszyło to samo poczucie, co jest teraz, czyli że wykorzystuję swój potencjał na 100%. Kiedy my tego nie wykorzystujemy? Kiedy nie mamy czucia ze swoim sercem. To nie jest zależne, jaki ja sukces osiągam, ile pieniędzy za to dostaję, ile ludzi przychodzi na warsztaty. Tylko to, kiedy ja do tego staję, na ile ja mam kontakt ze sobą tu, a na ile ja sobie tylko coś wyobrażam, nie jestem w stanie spełnić tego wyobrażenia, no i się wycofuję. No i się po prostu wycofuję. Także kochane, tyle się chciałam z Wami podzielić. <laughs> Wieczór już nastaje tutaj. Także pamiętajcie o tym, kochane. To jest najważniejsze. To jest najważniejsze.
W zasadzie w każdej przestrzeni życia. I wtedy naprawdę człowiek do tego staje i mówi tak, ja się czuję w 100% spełniona. W 100% spełniona. Widzę, że inni mają więcej. Widzę, że innym lepiej wychodzi. Ja się potrafię cieszyć z tego sukcesu, bo jeżeli to jest ich potencjał i to jest 100% danej osoby tego potencjału, to moje serce w połączeniu z moim sercem, ja się cieszę też tym potencjałem tej osoby. Potrafię się tym zainspirować, potrafię patrzeć żywo na sukces tej osoby i odczuwać tak dużą radość, jakby to był mój własny sukces. I tego nam wszystkim życzę, kochane. Wszystkiego dobrego, dobrego wieczoru i trzymajcie się ciepło. Buziaki, papa. Pa.